Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, jak zbudować wentylację w Minecrafcie. Na samym początku zaprezentuję Wam, jak wygląda budowa wentylacji przykładowo u góry. Musimy zbudować najlepiej drabinki, bo inaczej nie jesteśmy się w stanie niestety w Minecrafcie dostać wyżej. Tutaj najlepiej przycisk koloru ściany, żeby nie było aż tak widać. Podskakujemy, cyk i jesteśmy w wentylacji. To jest pierwszy rodzaj wentylacji, zaś drugi to jest na ziemi. Mi się wydaje, że wygląda bardziej estetycznie niż pierwszy, mniej go widać i w miarę kolorystycznie się ułożyło do podłogi. Wystarczy tylko przycisnąć tutaj przycisk i jesteśmy w wentylacji. Klikamy ten, jesteśmy poza wentylacją. Prosty mechanizm, działa, gramy według tak naprawdę zasad gry. Ostatni też jest dosyć prosty, tak, trochę mniej estetycznie niż ten drugi, ale no inaczej się niestety zrobić nie da. Tak niestety na to gra nie pozwala. Mam nadzieję, że Wam się spodobał taki mini poradnik, jak zbudować wentylację. A ja się już z Wami żegnam. Cześć.